Cześć, dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór. W tym nagraniu potwierdzam to, co już od dawna wiecie. To znaczy ja wiem to od wakacji, więc wiecie i wy. Potwierdzam to oficjalnie i temat dotyczy wyborów prezydenckich w Jaworznie. Więc oświadczam, że nowym prezydentem Jaworzna bez wyborów i za chwilę wyjaśnię dlaczego zostaje Karina Joanna Majka, czyli ja. Wiem, że się cieszycie. Ja również się cieszę. Gratulacje i owacje przyjmę we właściwym momencie. I teraz wyjaśnię, czym na poziomie energii motywowany jest wybór mnie na prezydenta oraz wyjaśnię, dlaczego zgodziłam się na wystawienie mnie jako kandydata przez energię kraju oraz tego miasta. Jeśli nie powiem dzisiaj wszystkiego, to na pewno dogram jakiś film, no bo jakby z poziomu ludzkiego jestem zmęczona, więc mogę jakby nie uiścić wszystkiego w tym nagraniu, co chciałabym powiedzieć. Dostałam propozycję od energii, że to właśnie mam być ja, ponieważ i wtedy jeszcze tego nie rozumiałam, dopiero zrozumiałam później i dlatego się zgodziłam, ponieważ na każdym afiszu, na każdym kandydacie jestem ja. W różnych odsłonach, męskich lub żeńskich. No, są to jakby oprócz tych energii moich, są to również energie mieszane. Czyli jest tam pani z Biedronki, pani z Kauflanda, syn kolegi z klasy. No nie będę wymieniała po nazwisku, ponieważ mogę to zrobić, ale jeszcze jednak się powstrzymam, ponieważ nie chcę uczestniczyć w tym przedstawieniu, w tym karnawale, balu maskowym razem ze złem. Więc każdy kandydat to ja. I dlatego też po analizie zjawiska, które ma tutaj miejsce, oraz po analizie wszystkich za i przeciw oraz przyszłości tego kraju, zgodziłam się na to.
Więc nowym prezydentem Jaworzna jestem ja, Karina Joanna Majka. Tym nagraniem również oświadczam, że pana podstawionego kanibala Grzegorza Szczypty nigdy u mnie nie było i wracam do nazwiska panieńskiego Majka. Moje dzieci również nazywają się Majka oraz zastrzegam, że rodzina Majka ma zakaz zbliżania się oraz czerpania jakichkolwiek korzyści ze wspólnego nazwiska, ponieważ nie mam i nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Więc jakby wybory oraz ta cała szopka z przekonywaniem wyborców do siebie jest zbędna i jest również daremnym wydawaniem pieniędzy na coś, co nigdy się nie odbędzie, ponieważ w każdym tym człowieku jestem zamieniona ja oraz każdy ten człowiek ma za zadanie załatwić ode mnie energię, czyli pieniądze. Więc teraz pieniądze dostaniecie bezpośrednio ode mnie, jeśli zasługujecie, oraz energię. Czyli to będzie, te wybory to symbol końca przemocy na mnie, żeby mieć władzę, kasę i wpływy, oraz końca przemocy na moich zwierzętach, oraz końca przemocy na moich dzieciach, oraz końca przemocy na osobach połączonych ze mną w polu serca. Więc wybory nie są potrzebne, ponieważ każdy kandydat to ja, więc reasumując, podsumowując, wychodzę przed nich wszystkich jako ja, prawda, i przyjmuję <clears throat> stanowisko, fotel prezydencki. Tym samym w tym nagraniu oświadczam, że mój biały dom to Zwycięstwa 24 43 608, który czeka na zadośćuczynienie od mieszkańców Jaworzna oraz na gruntowny remont, ponieważ pani prezydent nie może mieszkać w takich warunkach, jak sami rozumiecie, do których mnie doprowadziliście, by załatwić energię, by ukryć swoje przestępstwa, by mieć władzę i by kontynuować narrację przemocy na niewinnej osobie, czyli mnie, na niewinnych dzieciach, na niewinnych zwierzętach. <clears throat> Ponadto informuję, że oprócz bycia prezydentem będę również prawdą, jeśli chodzi o biznes, czyli będę bizneswoman i tym samym przywracam do życia firmę Karęż i czekam na zwrot wszystkich ukradzionych pieniędzy oraz wszystkich ukradzionych sklepów i towarów z Karęż, ponieważ Karęż to jest połączenie mnie i jego w jednej osobie, czyli we mnie, z niezrealizowanego przez Was przeznaczenia. Więc zaczynamy, Szanowni Państwo, zmiany, aby miejsce to oraz później kraj ten stał się bezpiecznym azylem, czyli przystanią, czyli statkiem miłości. Więc jestem prezydentem oraz przedsiębiorcą i bardzo proszę w miarę szybko usunąć wszystkie twarze, które miały załatwić ode mnie energię, by wejść w stary układ rządzenia i załatwiania energii dla Jaworzna oraz dla kraju, czyli wszystko z ulic ma w bardzo szybkim tempie, jak najszybszym jak się da, zniknąć, ponieważ prezydent został już wybrany i jestem nim ja. Do usłyszenia, dobranoc.